Dzień dobry, z tej strony Krzysiek z remont4you.pl. Chciałem Wam zaprezentować nową inwestycję, na którą weszliśmy kilka dni temu. Niestety nie nagrałem na początku, jak to wyglądało mieszkanie, bo już trochę żeśmy nabałaganili. Apartament 100 parę metrów do wykończenia pod klucz, czyli wszystko tutaj robimy. Oprócz stolarstwa, tak, bo tym się nie zajmujemy. No i pokrótce chciałem opisać, jak tutaj wygląda to pomieszczenie, aby później pokazać po robocie, jak to się wszystko pozmieniało. Tak? Także mamy tutaj sypialnię, zaczniemy sobie od sypialni. Tutaj no widać tynki, <laughs> jak to w deweloperce. No w takim stanie, w jakim są, niestety. Dodatkowo jeszcze tutaj wykonawcy wybiałkowali to. No niestety to wszystko trzeba będzie zedrzeć. Nie wiemy, co to jest. Czy to jest jakiś grunt, czy to jest farba. No jest tak średnio. Kiedyś się nacięliśmy, nie zdarliśmy tego i po prostu narobiliśmy sobie roboty. Tak? Także wolę unikać takich rzeczy. Niestety no musimy to zrobić, tak? Łazienka przy sypialni. Będzie garderoba, tak? Nie będzie łazienki. To wszystko jest tutaj do zmiany. Brak tynków, tak? Czyli tu też musimy sobie wyrównać ściany. Prawdopodobnie będzie płyta GK. Nie będę tego tynkował. Także do likwidacja wszystkie przyłącza i reszta rzeczy. Grzejnika też tutaj nie będzie. Tak, idąc dalej, hall, łazienka docelowo. No tutaj wiadomo tak samo, wyrównanie podłoża, odpływ liniowy, umywalka, geberit, standardowe raczej takie rzeczy. Dosyć prosta łazienka będzie, dwa rodzaje płytek tylko, także raczej nie będzie tutaj fajerwerków. Mały pokój, będzie pokój dziecka. No tutaj proste tematy, raczej nic skomplikowanego. Teraz tak, salon i mała toaleta jeszcze. <laughs> Salon, niestety tutaj panowie wykonawcy też się nie popisali, są bardzo duże różnice poziomów, dlatego zapadła decyzja o podwieszeniu całości. No, tak to wygląda.
No. Także zapraszamy na kolejne materiały z realizacji. No i oczywiście na filmik z końcowego efektu. Szkoda, że nie nagrałem tego wcześniej, gdy nie było jeszcze tutaj bałaganu, ale niestety nie mogłem. No, także pozdrawiamy, zapraszamy do oglądania. Widzimy się później. Cześć.